Cześć, witam was w następnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie, pokażę wam, jak robię paszę u przepiórek. Będziemy też dokładać im słomy i pokażę wam mniej więcej, jak to się tam, jak ja się u nich tam zajmuję. Tutaj jak widzicie, już na pierwszy rzut oka, jak zaczął się ten odcinek, spadł śnieg. Mam nadzieję, że u was też spadło trochę. Spadło tam niewiele tego śniegu, ale coś tam, znaczy w porównaniu do poprzednich lat to spadło dosyć dużo. Jest biało wszędzie. Jak widzicie, kompostownik z tego miejsca przestawiłem w to miejsce, po to, aby mieć tak jakby teraz to mam więcej miejsca, bo jak tu będzie dróżka, jest dróżka. Mi tu była dróżka do końca, no to nie, mi się wydaje, że jest więcej miejsca wtedy tutaj w tym miejscu. No, tutaj przestawiłem, tu jest kompost pod tym, tu jest miejsce na obornik, mniej więcej tu pogarniałem troszkę śmieci. No i co? Śnieg jest. Chrupie pod nogami. No i co? No i dzisiaj wam, jak już nie wiem, chyba przed chwilą mówiłem, pokażę, jak to wygląda tu przepiórek. Też tutaj, jak widzicie, zasypało. Tutaj wam pokażę, jak zrobiłem prowizoryczne, szybę prowizoryczną. Taką. Żeby przepiórki miały tam światło. O! I przepiórki sobie żyją tak. Jak widzicie, nie ma tu poidła, ponieważ muszę je wyczyścić oraz dolać wody, bo się skończyła. No jak widzicie tutaj no 6 przepióreczek elegancko żyje, to im dosypywałem dzisiaj paszy, ale będę musiał jeszcze dosypać. I właśnie dzisiaj też właśnie pokażę wam, jak będziemy robić tą paszę, bo nie wiem, czy wspominałem. Jeśli chodzi o tą szybę, to wygląda ona tak. I pękła, no to akurat, bo wtedy była za długa, a jak i pękła, to teraz jest akurat i teraz jest tak właśnie. Jak możecie też zauważyć, słomy też tutaj już obornik, widać, że jest ciemna słoma, nie jest już czysta. Słomy tutaj dorzucałem już chyba z 3 razy jakoś, bo robię teraz jakoś od nowego roku, wyczyściłem im. Miałem półtora wiadra tamtego, co tam mogło się wam, o tamtego wiadra miałem półtora obornika. No i teraz chcę zobaczyć, ile będę miał po miesiącu. Gdybym tak normalnie, to bym już chyba wymienił, ale teraz patrzę, ile po prostu będę miał tego obornika. Od nowego roku to widzicie, ile już jest, 3 razy dokładałem, bo tutaj było już naprawdę dużo tego obornika i żeby dokładam tak, teraz też będę musiał dołożyć, tak żeby była świeża od góry, trochę obiję tą świeżą, żeby tutaj nie rozkopały, żeby ten obornik się ładnie na dole osadzał i nawet jeśli się uda, tam ciepło jakieś tworzył. No i co, przepiórki, jeśli chcecie zobaczyć z bliska, to tak się trzymają. To jest chyba samica, tu jest chyba samiec, ten drugi obok niej, bez bardziej rudy, jak widzicie.
Białych to niestety nie umiem określić, tak samo jak tej przepiórki nie umiem określić płci. No i ten jest raczej kogucikiem. No i tak to wygląda. Teraz sobie przejdziemy do garażu, gdzie pokażę wam, jak ja tworzę paszę, znaczy jak robię paszę dla przepiórek. Dobrze, więc jesteśmy już w garażu. Ja zasłoniłem sobie te niepotrzebne tutaj rzeczy ręcznikiem. No i tak, przyda się wiadro. Taki kubek, który mi się przydaje do mierzenia proporcji. Mniej więcej. I tym, czym śrutuję, czyli to jest młynek do kawy, jeśli by ktoś był ciekawy, bo nie mam jakoś zbytnio narzędzi do śrutowania. No to jeśli nie mam narzędzi, no to po prostu w domu jest młynek i on sobie całkiem daje radę z ziarnami. Przy kukurydzy trochę bardziej się tnie, znaczy tnie, przy kukurydzy bardziej się trochę grzeje, ale daje sobie radę. Jeśli chodzi o zboże, no to mam pszenicę z pszenżytem tutaj o w reklamówce, nie wiem, około jeszcze z 6-7 kilo mam, z 6 około. To akurat z praktyk dostałem od szefa, już ześrutowane, taki śrut. No a jeśli chodzi o kukurydzę, to mam tutaj resztki z tego roku, to jest pola zebrane. No i zrobimy sobie to w proporcji, że 3 kubki zboża na 1 kubek kukurydzy i to mniej więcej powinno być dobrze. Pokażę wam tutaj zaraz jaką mam kukurydzę. Więc kukurydzę mam taką, wygląda tak. Nie jest ona jakaś najlepsza. Widać, tu ma jakąś czarną kropeczkę, tu ma jakieś czarne. A to tak raczej, no nie powinno tak być, tu jest jakieś nadjedzone, to mogą też przez myszy, bo myszy też to trochę zjadły. Zostały mi 3 kolby, ale dwie tutaj są takie nawet, o widzicie, te są dwie. Będę musiał sobie załatwić skądś. No i ogólnie teraz sobie kruszę do kubeczka, zobaczymy, ile będzie. No i później pokażę wam, jak po prostu wygląda ten cały proces, jak to działa ten młynek. Ogólnie trochę mało tej kukurydzy, mam jakoś tak pół kubka, jak widzicie. Także więc to sobie zaśrutuję i widzimy się za chwilę. Więc ogólnie wsypujemy tutaj trochę, nie za dużo, żeby się nam nie zapychało lub coś. O, tyle może być. Wkładamy. O, i tak wyglądają już po ześrutowaniu. Tam nie ma co długo robić, bo niektóre są potem grubsze, niektóre mniejsze, a to chodzi o to, żeby przepiórki mogły to zjeść wtedy. No coś takiego, nie? No to dobre jest. Moim zdaniem. Akurat nawet. Niektóre drobniejsze, niektóre nie. No i potem tylko wsypuję, no. Większej filozofii w tym nie ma.
Dobrze, więc ogólnie już tutaj sobie śrotowałem. Taka ilość jest. Mniej więcej zaraz sobie to przesypię do kubka i pokażę mniej więcej, ile to jest. No widać tu u góry większa, na dole mniejsza, no takie o. Tak to wygląda. No i taki młynek się nawet sprawuje u mnie. No i tej kukurydzy, tak jak widzicie, mamy taki z 60%. Wsypujemy sobie, teraz weźmiemy sobie tutaj zboże z dołu. Taki woreczek. O, żeby nie spadło. Wygląda to zboże tak. O tak. Sobie wsypuję mniej więcej takie prawie że pełne w sumie takie o kubeczek. Dobra, więc ogólnie sobie jeden kubek już sobie wsypałem. Teraz drugi. O, coś takiego. Drugi i to w sumie chyba powinno wystarczyć, bo tej kukurydzy było mniej. Tu jeszcze jakieś śmieci są. No bo tej kukurydzy w sumie było mniej. Trochę. Więc zobaczymy zaraz, jak to będzie po wymieszaniu. Dobrze, więc ogólnie można powiedzieć, że trochę tej kukurydzy tu jest mało. Albo nawet dobrze, ale jeszcze dosypię z pół kubeczka. Jeszcze trochę. Żeby było po prostu tak. No, żeby najdłużej starczyło, bo kukurydzy mi teraz właśnie zbrakło. A będę musiał załatwić, no to tak chociaż, żeby było mniej kukurydzy, ale żeby była w tej paszy. O, coś takiego. Widzicie, taka pasza może być. Teraz pójdziemy sobie zanieść taki trochę przepiórkom i pościelimy sobie słomą tam im tą ściółkę właśnie. Dobrze, więc ogólnie tutaj mamy dla przepiórek już kubeczek przygotowany. Właśnie w tym sobie noszę im po jakieś, nie wiem, 2 razy dziennie około, raz dziennie, zależy w sumie. Poidło mam takie 1,5 litrowe. Teraz pójdę im wodę nalać takiej letnio ciepłej, bo jest właśnie ta zima. O, piesek biega, bo jest ta zima właśnie, żeby im nie zamarzło od razu. Pomimo tego, że jest tam 0 minus 1 stopni, no to ja tam dam im taką letnią wodę, nie ciepłą, nie zimną. No i widzimy się za chwilę w wolierze już. Więc zanim im dam tutaj tę paszę i wodę, to najpierw sobie tutaj wywalę to, co jest podnoszeniem takim, żeby woda wyżej stała i karmidełko wyciągnę póki co. Najpierw wyścielę, potem to dam. Jeszcze będę musiał zrobić chyba wyżej poidło, bo ciągle mi tam słomą zasypują i później nie mogą pić. No i zaraz wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Dobrze, więc dałem tutaj niegrubą warstwę słomy z 4-5 takich zwykłych garści. No tutaj widzicie, taka cienka dosyć. Ubijam potem tak, to czyste. Może jeszcze tutaj dorzucę z jedną. Mam tu w worku wszystko. Elegancko, taką niedużą. O, tak jeszcze trochę tutaj dosypię.
Dałem im wodę. Się ucieszyły, bo tutaj z pół dnia wody nie miały niestety. Ale w końcu im tutaj dałem świeżutką letnią wodę, więc nawet może tam ich nawet coś nagrzeje, więc wiecie, zawsze jakiś tam plusik. Wszystkie spragnione z wyjątkiem tej jednej, dzikuski, ona jest najdziksza z wszystkich. Nie wiem, czy to samiec czy samica, właśnie tych białych ciężko mi rozpoznać. Ona zawsze jest z tyłu gdzieś. One sobie tutaj wszystkie ładnie piją. Jeszcze teraz dam im tylko paszę. Tą paszę jak zrobiliśmy, damy im tutaj paszę. Więc powinno być dobrze, tyle paszy im starczy na pewno do jutra. Takie dwa kubki, w sumie tyle, czy tutaj tyle co jest w tym karmiczku, to może im starczy, nie wiem nawet ile. Tak na oko na półtora dnia, jeden dzień. Ogólnie teraz dałem tam w róg karmnik, a znaczy poidło, a teraz woda będzie w tym rogu. O, no i teraz tak to wygląda. A co do tego, że nie było ostatnio długo odcinka, to po prostu nie było też co nagrywać, jest zima, a ten co nagrałem o kompostowniku to był zbyt mało profesjonalny i zbyt mało szczegółowy na to, żeby go wstawić na YouTube'a. Więc po prostu teraz nagrywam o przepiórkach. Tutaj widzicie teraz siedzi, z tego odcinka się dowiedzieliście, jak robię właśnie tą moją paszę, jak tutaj właśnie ścielę, jak to wygląda, ich życie. No. Sobie tak żyją na wiosnę, może dokupię parę sztuk. Jeśli chodzi o takie bardziej informacje, czy się niosą, to się jeszcze nie niosą, ale mam nadzieję, że będą się nieść na wiosnę. No to jak widzicie, to jest taki profesjonalny, znaczy taki amatorski system światła, żeby miało jakieś światło. No i tak sobie żyją przepiórki. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, obejrzyjcie moje poprzednie filmy, które wyświetliły Wam się na ekranie. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!